Dzisiaj dowiemy się, czy futbol australijski to zupełne przeciwieństwo tego amerykańskiego. Piotrek jest trenerem drużyny Warsaw Bisons, która właśnie jest drużyną futbolu australijskiego. I teraz spróbujemy się dowiedzieć od Piotrka, czy to jest zupełnie coś innego.
W naszym sporcie biega się w każdym kierunku, podaje się w każdym kierunku. Ręką, nogą, odbija się jak w koszykówce, czyli kozłujemy, taklujemy się i zdobywamy punkty, kopiąc przez słupy.
Dzisiaj Piotrek przygotował dla nas trzy konkurencje.
Tak, w pierwszej konkurencji zmierzymy się na kopanie w celność. Druga konkurencja to walka w powietrzu o piłkę. Trzecia konkurencja to celność w podaniu ręką.
Tutaj widzę, że zupełnie inaczej wygląda bramka niż w futbolu amerykańskim, bo tam była tylko dwa słupki, prawda? I trzeba było nad poprzeczką przekopać, a tutaj są aż cztery słupki.
Dokładnie. Cztery słupy, nie ma poprzeczki w oryginalnym naszym, niestety musimy dostosować się do Europy.
Punktowanie między środkowymi, a między bocznymi.
To jest 6 punktów, 1 punkt.
Okej, czyli w ogóle się nie opłaca w te boczne kopać, trzeba...
Nie, nie opłaca się. Jeżeli trafisz piłką w słup, też jest 1 punkt. Taka śmieszna zasada, że jeżeli wiesz, że piłka wpadnie do bramki albo ktoś cię przeatakuje z piłką, to wbijasz piłkę do swojej bramki, tracisz tylko 1 punkt.
Okej, zamiast sześciu, tak?
Nie, zamiast 6, dokładnie. Teraz tak, jeszcze pokażę, jak się kopie.
Właśnie, zobaczmy, o co tu chodzi.
To jest bardzo istotne. <laughs> Naciągnięcie nogi jak strona i rzut piłki na stopę.
Pierwsza konkurencja to będą kopnięcia do celu. Mamy odległość 45 metrów, bardzo daleko i 5 strzałów. Liczymy, kto ile zdobędzie punktów. Zaczyna Piotrek, żebym ja w ogóle zobaczył, na czym polega takie kopnięcie, jak się to robi, podpatrzył myczki mistrza.
Pierwszy babok.
Pierwszy 0 punktów, tak?
<laughs> 0 punktów. Nie jest to proste.
1?
1. Musimy przyjąć jakiś sobie tutaj większą parabolę. 6.
6 punktów. Mamy 7 po 3 strzałach. Kolejna szóstka to już jest 13 i ostatni strzał.
6. 0.
I 0, czyli 13 punktów.
Dokładnie.
Ja, proszę Państwa, nie zdejmuję butów, bo to jest naprawdę bardzo twarda piłka, zupełnie inna niż w futbolu amerykańskim. Ja muszę buty zawiązać mocniej.
Kopiemy w czubek piłki.
Czyli tak.
Kopiemy w czubek piłki, dokładnie.
Ona wtedy dalej poleci?
Dalej poleci i nadajemy dobrej rotacji.
Okej, czyli tak, mi by tak się na pierwszy rzut oka wydało, że tak, bo łatwiej trafić, prawda?
Tak?
Ale to jednak tak.
Można tak, tak.
Jedziemy?
O! To mi prawie nogę złamało. Naprawdę.
Tak?
Jak ja bym na boso kopnął, to miał połamaną kość. Czekaj, nie, to nie są żarty. Z czego oni się śmieją wszyscy tam?
Spróbuj usztywnić, obciągnąć palce i usztywnić stopę.
Dobrze.
Nie zaciągać do góry palcy.
Drugi strzał spróbuję tak kopnąć.
Dobrze, nie ma problemu.
Swoją teorię teraz zastosuję.
Swoją teorię, no oczywiście.
Po swojemu.
O! I jeden.
Jest?
Jest?
A czy piłka może się odbić przed ziemią?
Może się odbić i wpaść, tak.
Może, tak?
I wtedy też jest punkt. Ale musi być wkopana.
Dobra, czyli ja tak kopię. Jedziemy! Jest! 6!
Dobrze, dobrze.
<laughs> Widzieliście to? Tylko oszustwo odbiło się od ziemi. 6, 1, czyli 7, póki co.
7. Strzała.
Ja pierniczę! Jedziemy z tym!
Po trzech strzałach. Opa, poszła. Nie wpadło.
Co?
<laughs> Nie, 6 wpadło.
Padło?
Wpadło, wpadło.
Czyli mam 13 punktów po 4 strzałach, czyli tyle samo co Piotrek.
Czyli równo.
I teraz jak trafię chociaż za jeden punkt, to wygrywam konkurencję numer 1, zgadza się?
Zgadza się. Powodzenia.
Olimp Team! Tylko zwycięstwo!
14. Gratulacje.
Mamy to. Ale przysięgam wam, że gdybym kopnął na boso, to mi połamał nogę, a szczególnie tak w czubek.
Dokładnie. No, w czubek się kopie zawsze.
Nie wiem, jak wy to robicie, jak ty musisz mieć twarde nogi, bo to bardzo bolało.
<laughs>
Ja tylko dla dokopałem, bo tak to przestawiłem, było bardziej mięciutko dla mnie, ale tym to naprawdę szacun dla was, bo to jest potężna, potężnie twarda piłka.
No tak. No. Jest moc w nodze czasem. <laughs>
Konkurencja numer 2 to będzie tapowanie, tak?
Tak naprawdę wznowienie z różnych fauli lub wznowienie meczu. Skaczemy do piłki zrzuconej przez sędziego w powietrze. Trzeba ją stapować do zawodnika swojego, aby akcja poszła dalej.
Czyli to podobnie jak w koszykówce, tak? Że oni wyskakują i starają się tak przejąć to na swoją stronę.
Dokładnie tak, dokładnie tak.
Tutaj wzrost pomaga. Ile ty masz?
Wzrost pomaga, skoczność 1,95 m.
Kurde, no ja mam 1,90 m i to <laughs> tak na palcach stanę.
Damy radę.
A jakie są zasady tego, jeśli chodzi o kontakt między nami?
Możemy się zderzyć barkami, ale nie musimy też skakać. Możemy być cwaniakiem i wygrać, wywracając zawodnika.
Okej. Fajne.
Aczkolwiek chcemy dotknąć tej piłki, prawda? Więc jakby sprawa jest dosyć prosta.
Jasne, rozumiem. Kto pierwszy zdobędzie 3 punkty, czyli 3 razy przejmie na swoją stronę, ten wygrywa, dobra?
Dokładnie.
Długie łapy ma Piotrek, bardzo długie, naprawdę. Nie wiem na co patrzeć, czy na piłkę, czy na Piotrka, który leci we mnie tym kolanem wyciągniętym do góry.
No, na piłkę.
Nie wiem, co jest gorsze tutaj.
Zdecydowanie musisz patrzeć na piłkę. Jak będziesz patrzył na zawodnika, będzie wolny.
Muszę teraz to przyjąć, inaczej Piotrek zdobywa trzeci punkt i wygrywa tą konkurencję.
Dokładnie.
Idziemy?
Uwaga, będzie tak.
O!
Wszystko w porządku?
Czyli to na tym polega, tak?
Trochę, ale to po prostu tak wyszło, <laughs> sorry.
Chciałem Piotrka troszeczkę zmylić i w niego wlecieć najpierw, żeby go wybić z rytmu i nadziałem się na jego kolanko. Czyli to dlatego tak biegniesz, tak?
Dokładnie tak. Mam nadzieję, że żebra będą całe.
Aha.
<laughs>
Gratulacje. 1-1 i przechodzimy do decydującej konkurencji.
Ta konkurencja będzie taka polegać na tym, że będziemy piąstkować. Piąstkowanie polega w futbolu australijskim na tym, że uderzamy tą częścią ręki w górną część piłki, z ugiętego łokcia w piłkę i dłoń ma skończyć w drugim ręku.
Czyli taki podwrótkowy, tak?
Czyli taki, no taki sierp, no.
Okej.
No i to wygląda mniej więcej coś takiego, że o,
I teraz my stoimy 5 metrów od bramki i staramy się trafić w poprzeczkę.
w poprzeczkę, dokładnie. 5 piłek, 5 poprzeczek.
Okay. Tak jak zawsze, nie testuję tego przed, także nie mam pojęcia, czy to będzie bolało, czy nie i jak to poleci. Od razu wchodzę na żywioł, 5 strzałów, patrzymy, ile razy trafi w poprzeczkę. Jedziemy? Czy ja sobie połamię rękę, czy nie?
No zobaczymy.
Ach!
Jest potencjał.
0.
No, próbujemy celować w poprzeczkę.
0.
Spróbuj wydłużyć bardziej ten ruch ręką.
Dobrze.
1. Gratulacje.
Mamy to. I ostatni strzał, tak jak Piotrek podpowiadał, wydłużony ruch. A! Twarda piłka, mówię wam, to naprawdę boli dosyć ręka. Ja mam mocną tą rękę, bo przecież boksowałem długo, a czuję tutaj. Także raczej tak, żeby z całej pety walnąć, to nie wchodzi w grę. Teraz kolej Piotrka. Fajnie, lubimy go, ale chcemy, żeby przegrał, tak? <laughs> Trzymamy kciuki, żeby ani razu tam nie trafił, bo jak trafi chociaż raz, to będzie remis i dogrywka. Nie chcemy tego.
Dokładnie. No to próbujemy.
0!
<laughs>
0! 1!
1.
I dwa strzały, jak Piotrek trafi chociaż raz, wygrywa cały odcinek. Ma to! Dwa trafione, jeszcze jeden w zapasie.
Jeszcze ostatni.
Dawaj.
Uwaga. Mamy to.
Trafione. 3 punkciki dla ciebie, jeden dla mnie, także dzisiaj 2-1 w konkurencji futbolu australijskiego.
3 punkciki. Australijskiego. Dokładnie.
Wygrywa Piotrek z drużyny.
Warsaw Bison.
Bardzo dziękujemy. Tylko zwycięstwo.